W jakich okolicznościach pani dowiedziała się o śmierci Hanny Sobol?
Nigdy tego nie zapomnę. To był koszmar. Cały tydzień nie miałam kontaktu z Polą. Nie odbierała telefonów, ani ode mnie, ani od Małgosi. Więc postanowiłam po prostu pojechać do niej.
I oskarżona wpuściła panią do środka?
Najpierw nie chciała, ale później otworzyła drzwi. I wtedy uderzył mnie fetor. Potworny smród. Szukając źródła, zeszłam do piwnicy. I tam zobaczyłam ją. Hanię. Leżała połamana, skulona. Wyglądała jak szmaciana lalka. Potem zadzwoniłam po policję.
Czy moja klientka wyjaśniła pani, co się stało?
Bardzo płakała. Mówiła, że była bardzo głupia, że to był po prostu nieszczęśliwy wypadek.
Uwierzyła jej pani?
Oczywiście, przecież Hania to jej siostra. Nigdy nie uwierzę, że zrobiła to z premedytacją. Jeszcze 2 tygodnie temu wróciły razem z sanatorium i były takie radosne, wypoczęte. Nawet teraz, jak byłyśmy na spacerze z kijkami, to śmiały się, rozmawiały ze sobą. To był ostatni szczęśliwy nasz dzień.
Basiu, wybacz mi. Ja ciebie bardzo przepraszam. Ja nie chciałam tak.
Przecież ja wiem, że to był wypadek. Byłaś zestresowana, to jestem w stanie zrozumieć. Ale dlaczego nam nie powiedziałaś? Tylko robiłaś jakiś cyrk z poszukiwaniem Hani.
A na czym polegał ten, jak pani określiła, cyrk?
Pola była inicjatorką poszukiwań Hani. Mówiła, że umówiła się ona ze znajomym w sanatorium i że on może ją skrzywdzić. Razem ze mną pojechała do domu, żeby sprawdzić, czy tam nie ma Hani. Tam nakarmiła koty, a potem już przestała się odzywać.
Czy są jeszcze pytania do świadka?
Ja nie mam, dziękuję.
Ja też nie mam. Dziękuję bardzo.